Siema! Z tej strony Fiflak Farmer. Robimy drugie podejście do uprawy i siewu. Dokładnie drugie podejście z bronami. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie dzisiaj. Kapeczkę już kukurydzy ubyło, ale końca nie widać. Ja wam powiem, że końca nie widać. Raz. Rapa, pa, pa, rapa. Dwa dni pięknej pogody i patrzcie. Woda stoi. Zobaczymy, co to dzisiaj widzę. Widzę, sąsiad posiął, a my? A my nie wiadomo gdzie. Mogłem se to na ściernisku rozłożyć, żeby se butków nie zmarzać, ale może, może nie będzie tragedii. O. Raz. Jeszcze druga strona. I drugi listopad siejemy w końcu jęczmień. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tu się ząb obrócił. Zobaczymy. Tak. Tak to jest, moi drodzy.
Jedyneczka. Na A na spokojnie. Dół. Napęd. No i jedziemy. Byle się wałki nie zalepiły, nie? O, dobrze, dobrze to zaczyna wyglądać. Na dole się fajnie zasieje, na górze ten ślin to będzie masakra. Tu sobie wyjadę na miedzę, bo to tu trzeba ładnie zrobić. I będziemy to jakoś męczyć. No i ogień. No i dobrze to wygląda. Chociaż jest mokro, to dobrze to wygląda. Kapkę niżej dałem, żeby te kolejny zasypać. Aktywna to już się doprawi. Powinno się to kapkę wyrównać. dwa tysiące obrotów, no bo idzie pełnym ogniem. dziesięć na godzinę. Jak to równo. Drona już dzisiaj nie odpalę, bo wybaczcie, ale nie ma już na to czasu. Kamerę tam wezmę na głowę, rachu ciachu podczas pracy, to jakoś mi to roboty nie spo, spowolni. Ale jednak dron to, to dron. Zależy mi na prędkości, bo jednak wałki strunowe i chyba brony też lubią prędkość. One wtedy robią robotę.
To by mógł powoli siąść już, bez aktywnej nawet. Ale zobaczycie na górze, co się będzie działo. Zatem jadę po bronowanym już. Ale miałem kolejny, to wolałem to jeszcze raz przelecieć. No. Właśnie o tym mówię. Kolejny kapkę zagładzić, a nie jeździć w nich drugi raz. No i tu już jest skiba ostra. Tu już jest skiba ostra. Patrzcie, no każ, jak ja w to mam posiać. Dziurska fiflak nakopał. Jak głupi. Jakoś pomiędzy wiadymy. No tu to nie widzę kolorowo tą górkę. Hit! Gorki lepić powiem wam. Już się wałek zapchał. Niestety. To jest najgorsze na wałki strunowe. Taka glina. Jadymy na dół, może się odlepią, a może będziemy musieli kopać w nich. Co wam powiem? No tu jest spoko, no. Powiedzmy, no. Aktywna to jeszcze zagładzi, bo widać jeszcze po kołach e, kolejny. Wałki mam zapchane, ale nie, nie będę się z tym męczył dzisiaj, bo to nie ma sensu. W domu jak będzie czas, to je wezmę łomem odkopię, a tu zaraz i tak się zakleją, bo jest na górze mokro, jest kit. A trzeba to jakkolwiek przelecieć, żeby to można było zasiać. Tu by to nawet mógł siać aktywną, nawet nie wiem, czy dobrze robię, że to bronuję. Miałem może od razu z aktywną przyjechać, bo na górze to no zobaczycie zaraz. Ferdek naprawdę, aż mu temperatura się podnosi. Tak się kopie. Mogę mu dać blokadę, ale na górze zaś nie skręcę. Po prostu daję u samej góry do góry lekko podnośnik. No i tak to męcę, no. Kapkę to może obeschnie, nim tu przyjadę z siewnikiem. To to będzie lepsze, no. Ale jest ciężki siew jęczmienia, powiem wam. Tu okej, ale zobaczycie, co się na górze dzieje. Na górze jest ciekawie. No. Nie zapowiada się to jakoś kolorowo.
No i już musimy podnosić. Bo już się zaczynamy kopać. To jest tak po górze i no pogłaskane. Mogłem to w poprzek se jeździć, ale za dużo czasu by to zajęło. Patrzcie, co tu jest. No garki lepić, a nie jęczmień siać. Ja tego nie widzę. Ja tego tutaj nie widzę. No, teraz to już się wałki całkiem zapchały. No i na dół już na D, na tysiąc sześćset obrotów. Walec. No. Powiedzmy, że mam wał ala oponowy. <laughs> Dogniatający, a nie strunowy. Tak się, moi drodzy, tutaj to uprawia. No, tu już jest spoko. Tam na dole, gdzie się kombajn utopił, to też jest mokro jak fiks. Tak po prawej przy kukurydzy. No i tyle. Jakoś to spróbujemy zasiać.
Nie ma tragedii. Nie ma też jakoś super, ale nie ma tragedii. Na razie.